Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dzisiaj <laughs> trzeci dzień grudnia. Skrobiemy. Tak, trzeci? Trzeci. Skrobanie, czyszczenie. Pełno śniegu. Ja już odpaliłam samochód chwilę wcześniej, więc szyby zaraz będą... O, już schodzi z szyb. Wyszłam odpalić, ale śniegu co nie miałem. O. Tylko czy ty się możesz uspokoić? Co tobie jest? I on tak zawsze. Nie wiem, co mu przeszkadza ten samochód chodzący. Ale on tak zawsze. Czy traktor chodzi, czy samochód. O. Światła trzeba by... O kurde, to się złożyło. Światła. A nie wstawiałam wczoraj samochodu do garażu, bo wczoraj była odwilż. I jakbym go wstawiła do garażu, to pewnie pod tą górkę bym się tam zakopała albo nie wyjechała. Bo mamy pod tą górę właśnie tam pod wiatą jest garaż. No i co myślę, dobra, przecież nie będzie tak dużo śniegu, ani mrozu, ani nic, bo jest odwilż. A tu ząg. Wszystko się odwróciło. Dobra, jedziemy. No, ja już wyszłam od fryzjera. Ale zimno. Kurde, krzywo się umalowałam. No i odrost zrobiony, włosy podcięte. Są troszkę krótsze, ale no te końcówki miałam tak zniszczone. Znaczy się, są ludzie, którzy mają gorzej zniszczone. Aż ręka mi się trzęsie od zimna, a ja. Są ludzie, co mają gorzej zniszczone, ale ja jednak lubię mieć ładne włosy i dbać o nie, więc No i byłam tutaj w naszym takim sklepiku, w którym kupowałam też te mąki. I słuchajcie, kupiłam sobie taką herbatę Very Berry, składniki winogrona, hibiskus, żurawiny, czarny bez, aromat maliny, truskawki, czerwona porzeczka, czerwony haber. Więc to jest typowo taka świąteczna herbata. No i jedną kupiłam tutaj na prezent, więc je sobie wrzucam i kupiłam wspomniany anyż, gwiazdeczki anyżu, więc będzie do herbaty. Jezus. Jak UFO teraz w tych krótszych włosach, no ale nic. Przyzwyczaję się. 5 cm to nie jest dużo. Teraz jadę do Pepco zobaczyć, co tam ciekawego mają, bo wczoraj widziałam na stronie, na Facebooku ktoś miał, że jakieś nowości w Pepco, więc pójdę zobaczyć, co tam ciekawego. I co jeszcze? Paczkę wysłać. I co? I jadę do domu. A, zakupy jakieś? Czekajcie, ja mam w ogóle listę. Muszę tą moją sklero listę wziąć. Najważniejsze to jest ta paczka, więc ktoś dostanie ode mnie herbatę na święta. Znaczy się nie na święta, może na Mikołajki. A dzieciom prezenty właśnie na Mikołajki. Jezus, ja tu muzykę mam, teraz mi zablokują prawa. Tak, Franusiowi chcę kupić czapkę, więc musiałabym gdzieś... Ja mam sobie wszystko spisane, widzicie? Tak ja bym w ogóle nie myślała o tym, co mam zrobić. Więc tak, Franusiowi nowa czapka. Śmieci wyprowadziłam rano. Prąd muszę spisać, ale to jak wrócę do domu. Paczkę wysłać. Jeszcze ktoś dzwoni do mnie. No, pan od szamba dzwonił, że jest u mnie na podwórku. Co tu dalej? Herbata owocowa, więc już kupiłam tą herbatę, więc będę piła tą ciągle. Pianka do mycia rąk, to muszę kupić. A, do Rossmanna muszę iść po tą szczotkę do pleców, którą złamałam. Krem do rąk sobie kupić koniecznie, bo mam takie suche ręce w ogóle w zimie, to jest u mnie dramat. I mopa. Mopa też złamałam ostatnio. No więc takie same rzeczy. Chyba w Pepco też powinnam jakieś mopy dostać i chyba kupię jakiś zwykły szajs, bo co to mi daje, że to jest mop Vileda, jak on się łamie tak jak te każde inne.
No i byłam w tym Pepco. Kupiłam kilka rzeczy, ale powiem wam, że żadnych zabawek nie ma. Jezus, już mi się szopa zrobiła od tego. Teraz miałem całe włosy pokręcone. No, nie ma żadnych fajnych zabawek w Pepco. Idę zobaczyć tutaj do sklepu z zabawkami. Ale tak myślę, że chyba stanie na tym, że kupię im coś ze sklepu tego rolniczego. Po prostu jakąś maszynę do traktora czy coś. Chociaż z drugiej strony te maszyny oni też już wszystkie raczej mają, a kupić maszynę za 100 zł na Mikołajki bez sensu. Na Mikołajki to miałby być taki jakiś mały prezent. I ja już nie wiem, te moje dzieci chyba za dużo zabawek mają. Serio.
No, przyjechałam do domu, muszę szybko zanieść te zakupy na strych, żeby chłopaki nie widzieli, bo Jasiu już wie, że ja jestem świętym Mikołajem, ale ja nadal wierzę, że Franek jeszcze jakiś czas będzie wierzył, że to święty Mikołaj przynosi prezenty. Wiesz, do sałatki mama kupiła, więc tak, tu są te moje herbaty. Jedną komu damy? Komu damy na święto taką herbatkę? Cioci Beni, co? To jest anyż. Tu kupiłam olejki, bo będziemy robili pierniczki w przyszłym tygodniu, nie? O, wyjmij tą marchewkę właśnie z tego, Franuś, bo jutro sobie zrobimy sałatkę. Kupiłam taką szczotę, bo wczoraj szczota mi się złamała, wiesz, Franek? Do mycia plecków. Tutaj mamy rzeczy z Pepco dla Jasia. Idź mu pokaż. Idź mu pokaż, jakie mama mu rzeczy ładne kupiła. Poczekaj, zobacz. Patrz, Franek. Patrz. Patrz na to. Christmas, yeah, right. <laughs> To jest istny Jasiu. Jasiu, chodź zobacz, to jest tak, co... Dzisiaj ty masz taką minę. To jest mina typowo dla ciebie, o. I ostatni czas ty masz taką minę ciągle. No chodź. Franusiu. Spodnie. Z Pepco. Takie jeans. Ale Franek, co ty robisz? Co ty przyrzucasz mi? Spodnie, jeansy. Takie. Ale co ty tam szukasz? Powiedz mi. Franek, nie rzucaj tymi rzeczami. Masakra. Tutaj mamy te skarpety. Tu mamy takie majtki Spider-Man dla Jasia. Tutaj mamy takie majtki. O Jasiu, chodź zobacz, majtki z padami ci kupiłam dzisiaj. Jasiu. Jasiu jest zły, bo on musi robić lekcje. Podpaski. No zjedz sobie jak chcesz. Ale gdzie ty idziesz? Dobra. Taka herbata zwykła. Bo przecież mam tą niezwykłą, więc tą będę piła, ale tą w razie co. Kukurydza. Paragon. Majonez. Chociaż ja tu jeszcze mam jakiś majonez, ale chcę zrobić sałatkę. Groszek. Awokado jedno. Schab. Dzisiaj na obiad. Schaboszczaka zrobimy. Tutaj mamy dalej groszek. Pierś z kurczaka to może na jutro. Tutaj mam dalej takie skarpetki, które zaraz tu wypadną.
Ogórki. Ogórki. Ale przecież ty umiesz włączyć bajkę sobie. Też do sałatki. Herbata malinowa. Nie działa? No to znaczy, że jest znowu zepsute tam. Naciskasz na 9.3? Tak? A idź spróbuj jeszcze raz. A na 8.7? Herbata rozpuszczalna. Szpinak. Baby. Ale zobacz. Spadnie pilot, się potłucze i nie będzie działał w ogóle. Pianka do rąk tutaj do kuchni. Jabłka. Bo mam ochotę na te jabłka. U baby na keto widziałam, ale ja dzisiaj zjadłam banana, więc to raczej keto nie było. Ale byłam tak giga głodna, bo rano nic nie jadłam. I już po prostu o 13 mnie chwycił taki głód. I tu maliny i podpaski. Więc tak, takie dzisiejsze zakupy. Ale co, ty sam nie możesz sobie włączyć? Kurczę, mój telefon powinien być wodoodporny i śniegoodporny, bo jak to tak dalej będzie, to no w tym śniegu to się nie da nagrywać, bo on jest cały mokry, ja zresztą też, jak widzicie. Poszłam, wypakowałam te zakupy. Udało mi się szybko zanieść na strych te prezenty. Wypiłam kawę, zjadłam jogurt, nie keto. I tak się zastanawiam, czy z tym keto teraz przed świętami sobie nie odpuścić i po prostu jeść sensowniej, nie jeść tyle słodyczy, tylko właśnie ja się obawiam tego, że jak ja będę jadła słodycze, to już ciągnie na maksa. O, sypię u nas dalej dzisiaj. Ja teraz wzięłam słomę. Siostra jest u nas, więc pomogła mi tą słomę wyciągnąć, bo wczoraj nie dałam rady założyć tych wideł do balotów. A dzisiaj już na pewno bym traktorem nie ujechała, bo jest tyle śniegu. No i dobrze, że go w sumie wczoraj wstawiłam, bo by stał na dworzu. A tak to wiecie, jednak jest pod zadaszeniem. Muszę jeszcze z tym drugim traktorem tam pomyśleć, jakieś pieniądze skombinować, żeby zawieźć tym moim majstrom, żeby go chociażby schowali gdzieś pod wiatę czy coś, kurde, bo on też tam tak stoi na wierzchu, na dworze i się niszczy. No. I co? Tak patrzę na tą moją wiatę rozwaloną, którą, nie wiem, jeszcze kilka dobrych lat temu ona była obijana tymi deskami. Ja wam może pokażę. Tutaj ona jest i myśmy mieli wstawiać, to jest wiata na maszyny. Mieliśmy wstawiać tutaj w tym miejscu chlew dla kur, co ja gadam, dla bydła. No ale nie wyszło, jak moje małżeństwo. Więc nie będzie chlewu dla bydła. Ale ta wiata, ona ogólnie Jest okej, tylko te deski trzeba po prostu odbić i przybić nowe, a nowe deski ja tam chyba gdzieś mam. Jakieś bale tu wstawić i to jest do poprawienia, ale w przyszłym roku na wiosnę chyba się za to wezmę. Wezmę jakiegoś majstra i niech mi to poprawi po prostu. Idę po tą słomę. Tam jeszcze jak wyjęliśmy pół tego balota, to jeszcze tam dobra słoma jest, tak jakby w środku, a naokoło tylko była zgnita. Więc ja tą dobrą jeszcze wyciągnę, pościelę kurom, a tego pół balota sobie wstawiłam właśnie do kurnika i później będę z niego sobie odwijać po prostu. No i taka to jest u nas pogoda. Dzisiaj chcieliśmy jechać do kina, ale na film, czekajcie, jak ten film się nazywał? O tym psie. Kurde, Clifford, o, bo taka bajka leci, Clifford. Jest film animowany. Czy to, nie, to nie jest animowany film, po prostu film Clifford. I Wielki Czerwony Pies. I obiecałam chłopakom, że pojedziemy dzisiaj, ale jednak nie pojedziemy, bo to za bardzo pada, więc musielibyśmy po prostu już jechać, żeby na 17:35 jest ostatni ten film, więc bez sensu. No i w tej pogodzie to też nie za fajnie. Więc stwierdziłam, że jutro rano wstanę szybko, mimo że jest sobota i mam wolne i chciałam pospać, to wstanę szybciej i ześrutuję, bo dzisiaj chciałam śrutować, ale widzicie, cały dzień jakoś mi zeszło u tego fryzjera na tych zakupach. W sumie od fryzjera to ja wyszłam o 11, ale jakbym przyjechała, to i tak bym już nie zdążyła ześrutować, bo już by było prawie ciemno, w stodole nie mam światła, więc wiecie. No, więc pojedziemy jutro sobie na film. Rano wstanę, ześrutuję, ale mi napadało za szyję. Ześrutuję i ogarnę się, wykąpię i pojedziemy na, chyba tam jest na 15. Więc na 15 tak spoko, w dzień jeszcze pojedziemy, a wieczorem po prostu będziemy wracać wolniej. No i poza tym to będzie taka, wiecie, tam, nie wiem, nawet 18 to jeszcze nie jest, nie ma mrozu, a jak wieczorem dzisiaj byśmy jechali na 17, no to byśmy wracali później i wiecie, to już ja bym się trochę chyba bała, musiała powoli jechać, a tak dzisiaj sobie odpoczniemy. Już nastawiłam marchew na sałatkę. W ogóle po co ja do was gadam z tym telefonem w ręku na tym śniegu? Nie wiem, ale chcę wam <laughs> chyba pokazać okoliczności przyrody. No, ale jaram się tym śniegiem jak gwizdek, tylko obym się nie jarała za bardzo, żeby nas nie zasypało, bo się jaram, cieszę się jak dziecko z tego śniegu. No bo fajnie, tylko żeby na święta było. To już zupełnie inaczej będzie się czuć ten klimat. Dobra, idę, bo zamarznie mi tu ręka za chwilkę. Franek! <laughs> Ty tam będziesz długo buczał pod tą poduszką. Chodź, już mama włączyła.
Chodź, leci. Na Netflixie. Chodź.
Drugiej mama też trochę.
Co jest? Co jest?
Nie chcę.
Ale grać ty nie umiesz. Chodź, mama włączyła Netflixa. Chciałeś bajkę. No to nie, no to sobie tam siedź. To narka. Jasiu będzie oglądał sobie. Jasiu, jak ty chcesz oglądać, to chodź tutaj na łóżko, a nie tak blisko. A poza tym, jak chcesz oglądać, już później się nie będziesz bawił tym Lego? Czy będziesz?
Będę.
No to obejrzyj, a potem posprzątasz to, tak? Ale wy tu macie, no, bałaganione. Franka picia, misie, weź tego misia tam. To jest moje. O, tu ja mam krem do rąk, to jest krem do tatuażu. To może być tutaj schowane. Nie musi być takiego bałaganu. A o czym to jest, Jasiu? No i słuchajcie, ja zrobiłam sobie tą herbatę, którą kupiłam i wygląda dobrze. Teraz ją tu sobie pomieszam. Kurczę, żałuję, że nie włożyłam jej w takie saszetki do herbaty mam, w które właśnie można wsypywać. Ale właśnie chciałam zobaczyć, co tutaj w niej jest i faktycznie zgadza się skład. Wszystko, co jest tam opisane, w niej się znajduje. Jeszcze ją posmakuję, czy jest dobra. A ja tu robię właśnie sałatkę. W ogóle muszę te lekarstwa stąd wynieść, bo są niepotrzebne. Jasiu już jest zdrowy. Dzisiaj chłopaki byli ze mną też na dworze chwilę, więc jest ok. No i dobra, kochani, ziemniaki i jeszcze jajka i sałatka będzie gotowa. Wtedy muszę umyć tą stertę naczyń, wypić do końca herbatkę. Pyszna ta herbata. No i pachnie truskawkami i czymś jeszcze. Super są te herbaty takie, właśnie, wiecie, te sypkie takie z mieszanych składników, chociaż one też nie są tanie, ale są przepyszne. No i wracając do mnie, dlaczego robię sobie tą, znaczy się sobie nam robię tą sałatkę, bo chłopaki bardzo też uwielbiają sałatkę warzywną.
Bo stwierdziłam, że chyba tak biorąc pod uwagę, że są święta i że ja ostatnio i tak oszukuję na tym keto, więc to moje keto to jest mniej keto niż powinno być, chociaż no nie do końca, no schudłam tam parę kilogramów, ale jakoś kurczę jesień i ten czas to nie jest nic dobrego właśnie na to. Tak mi się wydaje, że moje wszystkie jakieś tam problemy, depresje i tak dalej nie pomagają w tym. I nie mam na tyle silnej woli, żeby wytrwać, tak? Więc bez sensu jest i tak też trochę dla zdrowia. Zupełnie bez sensu, żeby najpierw jeść keto, a potem, wiecie, gdzieś tam po drodze grzeszyć, no bo to nie jest zdrowe, na pewno nie, łączenie na przykład tłuszczy z węglowodanami. No, więc chyba sobie odpuszczę. A chociaż ten styl jedzenia i chudnięcia do mnie przemawia, no. Ale czego jestem pewna, to na pewno tego, że nie będę żarła tyle słodyczy i nie będę się objadała wieczorami, więc te nawyki na pewno u mnie już zniknęły, bo wiem, że białe pieczywo, bułeczki, inne rzeczy to nie jest nic zdrowego. Oczywiście, owszem, zjem sobie, ale no postaram się już nie żreć tyle, po prostu. I tak jak mówił mój profesor na studiach od filozofii, on był w ogóle, nie wiem ile on ważył, ale jakieś pewnie 150-160 kg. I on się śmiał, że MŻ to jest jedyna dieta, którą on powinien stosować, czyli mniej żreć. Ale podejrzewam, że u niego też wszystko wynikało z trybu życia i wiecie, że cały dzień pewnie siedział na uczelni, a wieczorami się obżerał. I u mnie to wygląda podobnie, że ja właśnie w ciągu całego dnia jakoś nie skupiam się na tych posiłkach, oprócz śniadania, bo śniadania właśnie nauczyłam się jeść, a na przykład na keto, no to śniadanie znowu nie jest wskazane, więc tak jakby ciągle się wmawiało nam, że na tych wszystkich innych możliwych dietach, że śniadanie, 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 najważniejszy posiłek dnia. A teraz na tym keto właśnie śniadania nie powinno się jeść, powinno się jeść późno. No i chyba że w zależności od tego, że poprzedniego dnia jedliście, nie wiem, tam o 14, no to wtedy śniadanie jak najbardziej. No ale tak to właśnie jest. Więc wydaje mi się, że postaram się racjonalnie jeść, postaram się. Tak jak chciałam się starać na keto i wy powiecie, że no próbujesz, próbujesz, nic ci nie wychodzi, nie masz silnej woli. No nie mam, no po prostu ja mówiłam, że ja będę próbować z tym keto, a nie od razu, że schudnę z 50 kg i że wszystko mi się uda. Ale myślę, że to jest najbliższy styl odżywiania Mi, który pomógłby mi schudnąć, bo nie byłam głodna nigdy właśnie na tym keto. A to, że ostatnio tam coś sobie podjadłam słodkiego, bo miałam jakieś gorsze dni, problemy i tak dalej, no to już tam swoją drogą to podejrzewam, że powinnam tę sprawę rozwiązywać u psychologa, że to gdzieś głębiej jest zakotwiczone we mnie, że ja w ten sposób po prostu reaguję na stres. A jak mam znowuż bardzo wielki stres, to nie jem nic i potrafię nie jeść nic. I pamiętam, jak zmarł mój tata, to nie jadłam cały dzień nic. A wieczorem zjadłam chyba ptasie mleczko czy coś. No i zwymiotowałam, więc znowuż bardzo duży stres działa na mnie w drugą stronę. No i tak źle, i tak niedobrze. I gdzieś trzeba znaleźć ten balans. No, więc dobra, robię tą sałatkę dalej, bo zaraz jest 7:00, może później zrobię jakieś... Mam ochotę, żeby zrobić dzieciom babeczki czekoladowe. I tak się zastanawiam, może jakieś ciasteczka byśmy wymyślili. Coś poszukam sobie. Mam ochotę dzisiaj coś upiec pysznego. Co by było na jutro, na przykład do kawy. Panowie, otwieramy.
Znalazłem.
No. A ty miałeś takie duże żelki wczoraj?
Nie, coś wczoraj.
A, to było przedwczoraj. No otwieraj, Franusiu, numer 3 dzisiaj.
Kolejne żelki.
Ty będziesz miał codziennie raczej żelki. Raczej nic innego nie będziesz miał, Jasiu. Franuś, tutaj mama ci pomogła. Zobacz, taki numerek.
No.
Masz już, no widzisz. No palucha tam wepchnij i oderwij.
Dzisiaj jedynkę.
Szyszeczka. Szyszunia.
Dzisiaj jedynkę, bo ostatnio otworzyłem czwórkę.
A, no właśnie.
Czemu ja się ciągle?
Nie, bo Jasiu ostatnio źle otworzył przecież.
I trójkę.
Jak trójkę?
Zapomniałem. Czwartego miałem otworzyć jedynkę. Czwartego miałem jedynkę otworzyć.
A no to jutro otworzysz trójkę. No trudno, to tam są takie te monety i tak wszędzie.
A jak zapomnę?
A co masz dzisiaj? Dzisiaj masz...
Ale to są Mhm.
Ale codziennie są inne? Ale inny smak, czy co?
Inne kształty. O, krasera!
A, dzisiaj są takie.
Ja znowu mam krasera!
No. Dobrze, dajemy kalendarze.
O, a tu będę jutro otwierał.
Daj, Jasiu.
A jutro otwieramy?
Tak. Jutro otworzymy wcześniej, zanim pojedziemy sobie do kina, to otworzymy, co? No.
Nie, w kinie, a teraz otwieram.
<laughs>